Cześć, witajcie, z tej strony Indon. Witam na kanale IndonMotoChopper. Dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia filmu, który materiał do tego filmu został nagrany podczas kręcenia jednego z poprzednich odcinków, ale nie wykorzystałem go, ponieważ no, tamten odcinek byłby za długi i nie miałoby sensu pokazywanie właściwie samego przejazdu autostradą w tamtym odcinku. Także postanowiłem teraz, jest grudzień aktualnie, że wykorzystam ten materiał, żeby Wam pokazać, jak wygląda moja jazda po autostradzie. Jest to autostrada A4, jadę w kierunku Krakowa z okolic Brzeska, Bochni i jest to krótka jazda. Jak widzicie, średnia prędkość 120 na godzinę. Uważam, że jak dla tego motocykla i dla mnie jest to bardzo komfortowa prędkość. Oczywiście no, w momentach wyprzedzania tam 140 spokojnie, ale mniejsza prędkość powoduje to, że zawsze ktoś siedzi nam na karku i wydaje mi się, że ta 120 jest najbardziej optymalna. Jest to takie też wspomnienie trochę jeszcze sezonu już minionego. I cóż, to tyle. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, zapraszam do komentarzy. Piszcie, jak najbardziej odpowiem. To tyle. Zapraszam do oglądania i żegnam się już z Wami. Trzymajcie się, cześć.
Shut up and sit down. Romantic, isn't it? Shut up and sit down.